Dzień dobry. W tym krótkim materiale dowiesz się, jak sparować pilot do dekoderów Play Now T V z dowolną przystawką Android T V, telefonem czy tabletem. Zaczynajmy i powodzenia! Zacznijmy od pilota B zero dziewięć. Jest to pilot, który był na początku dostarczany z przystawką Sagemcom D C I T W trzy sześć dwa. Aby przejść w tryb parowania, naciśnij i przytrzymaj jednocześnie przycisk OK oraz przycisk Play. Poczekaj, aż dioda sygnalizująca zacznie mrugać. Gdy tak się stanie, puść przyciski. Teraz znajdź pilot na urządzeniu, z którym chcesz go sparować. Naciśnij paruj i gotowe. Pilot będzie działał bez dodatkowej konfiguracji. Aby przywrócić ustawienia fabryczne na pilocie, upewnij się, że nie jest on połączony z żadnym urządzeniem. Teraz naciśnij i przytrzymaj przycisk OK oraz zwiększenie głośności. Dioda zamruga kilkukrotnie. To znaczy, że pilot przywrócił ustawienia fabryczne. Drugi i nowszy pilot to R C cztery siedem pięć. Aby go sparować, naciśnij i przytrzymaj przyciski OK oraz zmniejszenie głośności. Teraz znajdź go na urządzeniu, z którym chcesz go sparować. Naciśnij paruj i gotowe. Pilot tu również działa bez dodatkowej konfiguracji. Ten pilot ma dodatkowo port podczerwieni, więc możesz zaprogramować na nim kilka przycisków z pilota od telewizora. Aby to zrobić, naciśnij i przytrzymaj przycisk domku oraz strzałkę w górę nad przyciskiem OK. Teraz naciśnij przycisk, który chcesz zaprogramować, na przykład przycisk włączenia telewizora. Na pilocie od telewizora naciśnij ten sam przycisk. Pilot zamrugał kilka razy, to znaczy, że przycisk jest zaprogramowany. Oba piloty wyłączają się po dłuższym czasie nieużywania, aby oszczędzić baterię. Gdy tak się stanie, wystarczy ponownie przejść w tryb parowania, aby nawiązały połączenie z urządzeniem, z którym były sparowane. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.